Cześć, cześć moi drodzy, dzisiaj będziemy rozmawiać o sierpniowych wysiewach. Sierpień to jest świetny miesiąc na wysiew warzyw, które chcemy zbierać w zimie. Także głównie o tym będę mówić w dzisiejszym odcinku. Mam tutaj ze sobą moje nasiona, w których jak zawsze jest chaos. Troszeczkę je poprzeglądam. Powiem, co można teraz siać i co ja będę teraz siać, a jak czegoś tutaj nie będę miała, to powiem o tym pod koniec filmu. Mamy tutaj nasiona, które mam, część nasion mam w albumie. On się fajnie sprawdza na nasiona, ale na takie malutkie, takie na przykład nie bób, tylko jakieś takie na przykład pomidory i tak dalej. Przydałoby się jakieś lepsze rozwiązanie do przechowywania tych nasion, bo część mam w albumie, część mam w jakiejś takiej torebce, w takich w ogóle całkowicie randomowych lokalizacjach. No ale dobra, co tutaj mam? Może zaczniemy od tego pudełka, bo tutaj mam chyba najwięcej takich warzyw aktualnych. Pierwsza rzecz, która mi się rzuca od razu w oczy, to jest szpinak. Tu mam odmianę olbrzym zimowy. I to jest świetny termin właśnie na wysiew szpinaku z myślą o tym, żeby zbierać go w zimie. Bo my siejąc szpinak teraz doprowadzimy do tego, że on nie zdąży jeszcze zakwitnąć, a rozwinie ładne liście, które będziecie mogli zbierać zimą. I ten, ta odmiana nawet sp- sprawdziła mi się w uprawie w zimie bez osłon, to znaczy w uprawie w zimie, no po prostu w zimie wegetowała, no bo ten szpinak ani nie rósł, nie zwiększył swojej objętości, ani nie kwitł, tylko po prostu był w tej ziemi, więc można go było zbierać. Jeżeli macie miejsce właśnie na grządkach po pomidorach, po papryce, albo jeżeli wkrótce będziecie mieli, no to koniecznie wysiejcie sobie właśnie tą zieleninę, koniecznie wysiejcie sobie szpinak, jarmuż. Będę mówić o tym w dalszej części filmu. Tutaj mam rzodkiew i zarówno akurat to jest taka odmiana o długich korzeniach, zarówno rzodkiew, jak i rzepa, jak i rzodkiewka mogą być teraz siane. Rzodkiewka do zbioru jesienią, rzodkiew do zbioru jesienią, natomiast rzepa z mojego doświadczenia wynika, że bez problemu przetrwa te takie niezbyt duże przymrozki w gruncie. Jeżeli mieszkacie w takim rejonie Polski, w którym właśnie nie ma jakichś wielkich mrozów, no to jak najbardziej możecie sobie wysiewać rzepę z myślą o tym, żeby ona po prostu została w gruncie i żeby ona przezimowała w gruncie. Tutaj mam jeszcze rzodkiewkę, taką złotą odmianę. Koper ogrodowy można siać przez cały rok do gruntu i tak naprawdę nawet jeżeli zasiejecie go gdzieś w styczniu, w lutym, nawet nie w takim terminie, gdzie on będzie zaraz wschodził, to on po prostu wzejdzie wtedy, kiedy będzie miał do tego dogodne warunki. Jarmuż, to też już o tym wspomniałam wcześniej, jest nawet dobry termin teraz na wysiew jarmużu, chociaż fajniej by było sobie go wysiać gdzieś właśnie końcem lipca, bo on po prostu yy, wtedy urósłby większy, ale on jeszcze zdąży urosnąć yy, do zimy, także bez problemu yy, będziecie mogli go uprawiać tak, żeby właśnie zbierać go w zimie i on się nawet robi jeszcze smaczniejszy w tej uprawie takiej, że on się troszeczkę przemrozi, dlatego że robi się po prostu słodszy. Jeżeli macie miejsce na przykład po fasolce, to właśnie świetnym miejscem, świetnym, świetną lokalizacją dla takich warzyw, które mają, których liście jemy, jest właśnie miejsce po fasolce, po bobie i po takich roślinach strączkowych, ponieważ one magazynują azot w korzeniach, a ten azot właśnie wpływa na rozwój masy zielonej roślin. Tutaj mam takie rzeczy, które już się zupełnie nie nadają do wysiewu, ale tutaj mam akurat aksamitkę taką wąskolistną. Pokażę Wam, jak ona wygląda tutaj. I akurat u mnie zaczęła kwitnąć, to jest yy, odmiana, nawet nie wiem, jak ona się nazywa. W każdym razie długo myślałam, że nic z niej nie będzie yy, i tu nagle ona po prostu mnie zaskoczyła kwitnieniem yy, i całkiem ładnie kwitnie. Pokażę Wam, wrzucę Wam filmik, jak, jak ona teraz właśnie w sierpniu, początkiem sierpnia, końcem lipca, początkiem sierpnia kwitnie. I tutaj mam też słoneczniki ozdobne, właśnie obok mnie są, pięknie kwitną teraz, bardzo późno wsadzone do gruntu, ale jednak dały sobie radę, jednak ładnie kwitną i pięknie ozdabiają ogród, więc też wrzucę Wam, jak one ślicznie po prostu cudownie wyglądają. Pietruszka, tutaj mam akurat na korzeń, ale pietruszka na natkę też może być teraz siana. I jeżeli wy wysiejecie pietruszkę na natkę teraz, to ona będzie z wami tak do początku zimy, ponieważ pod koniec zimy ona zaczyna gnić pod śniegiem i ona po prostu nie znosi tych mrozów tak całkowicie, ta natka. Może to zależy od odmiany, ale w moim przypadku tak się akurat to sprawdziło, że, że po prostu ta pietruszka wysiewana na natkę końcem lata yy, bardzo yy, była fajna, ale właśnie początkiem zimy, jak przychodziły już większe mrozy po minus dziesięć, minus piętnaście, no to niestety nie dawała rady, ale yy, ta natka też nie urośnie już teraz taka duża. Pietruszka w ogóle długo wschodzi. Ta natka już teraz nie urośnie taka duża, jak, jak po prostu początkiem, jak z tych siewów, które są wiosną. Trochę się zaplątałam, ale mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli, o co mi chodzi. Kalarepa. Jak najbardziej, ale troszeczkę mniejszy zbiór. Ale można teraz wysiewać jak najbardziej i to też, ja Wam mówię, że coś będzie, że będzie na przykład mniejszy zbiór czegoś, albo że nie zdąży urosnąć i to też nie jest reguła, że nie zdąży urosnąć na przykład u każdego, bo jedni mają warunki takie, a inni mają warunki inne. Niektórzy mieszkają na północy Polski, niektórzy mieszkają na południu, gdzie temperatury potrafią się bardzo znacząco różnić i to wszystko też zależy od tego, jaką, jakie zapewnicie podłoże, yy, i czy będziecie utrzymywać wilgotną glebę, czy szybko te rośliny będą kiełkować i tak dalej. Także to nie jest powiedziane, że jeżeli u mnie coś się nie udało, czy jeżeli u mnie coś nie wyszło, to że u Was też nie wyjdzie. Kolejną mam odmianę pietruszki. Mam ogromną ilość po prostu pietruszek. Tu mam jeszcze jakąś marchewkę baby z fabryki rozsady. Myślę, że ona też. I tutaj niby jest, że siew do lipca, ale ja jeszcze zaryzykuję.
O, tutaj mam właśnie takie dwie marchewki. Ja myślę, że one się jeszcze udadzą. Te dwie. W zależności od tego, jaką będziemy mieli jesień. Thunbergia to też jest piękny kwiat jeju. Ja chyba muszę zrobić osobny odcinek o kwiatach, ale jeszcze Wam wrzucę thunbergię, jak teraz wygląda. E, pięknie kwitnąca roślina, pnąca albo zwisająca, jeżeli nie ma podpory, no to będzie się, będzie się płożyć albo będzie zwisać. Ślicznie kwitnie, zupełnie o wiele lepiej wygląda niż na zdjęciu, na opakowaniu. No i słuchajcie, teraz album, w którym jest po prostu wszystko, ale tutaj chyba mam w większości rośliny takie do wysiewów na zimę, o tym będziemy jeszcze mówić, o kiełkach. Dobrze, sałata. I ja teraz wysiewam sałaty liściowe, już się nie bawię w takie sałaty, które tworzą główki. Może sobie tą rzymską rzeczywiście wysieję, dam sobie ją na bok, ale te liściowe bardzo fajnie urosną. Jest jeszcze taka sałata, która się nazywa Frizzy Joe. I ta sałata właśnie też świetnie urośnie. Ona ma taki musztardowy smak. Taka sałata, ale smakuje jak musztarda. I jeszcze oprócz właśnie sałat jest bardzo, bardzo fajny termin na siew roszponki. I roszponka to jest taka no, świetna roślina, która zostawiona w ogrodzie raz, żeby się wysiała, będzie po prostu co roku kwitnąć i co roku będzie wydawać nasiona i będzie się sama rozsiewać. I co więcej, jeżeli wy tej roszponce pozwolicie zakwitnąć i nie będziecie wyrywać wszystkich roślinek, to wtedy co roku ona będzie pierwszą zieloną rośliną, która pokaże się Wam spod śniegu i którą będziecie mogli dodawać do sałatek, do kanapek i tak dalej, i tak dalej. Także ja Wam bardzo gorąco polecam, żebyście sobie gdzieś wysiali roszponkę, bo nawet jeżeli ona teraz nie wzejdzie, jeżeli nie będzie miała warunków, to ona sobie wykiełkuje wtedy, kiedy będzie miała odpowiednie ku temu warunki. No i jeszcze jedna rzecz, której ja tutaj też nie mam, chociaż wydawało mi się, że mam, ale nie mam. To jest, moi drodzy, rukola. I zarówno to, co nazywamy rokiettą siewną, to, co nazywamy rukolą, w sumie to jest chyba problem z rozróżnieniem tych dwóch roślin czasami, takie mam przynajmniej wrażenie, że, że niektórym sprawia to problem. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli chodzi o rukolę, to mamy dwie opcje. Jedna to jest rukola wieloletnia i to jest taka roślina, którą widzicie w sklepach, która po prostu jest do kupienia. Ona ma takie wąskie, długie liście o takim ostrym smaku. I druga roślina to jest roślina, która bywa nazywana albo rokiettą siewną, albo rukolą jednoroczną, chociaż Producenci czasami y, strasznie mieszają te nazwy i mam wrażenie, że jest wokół tego duże zamieszanie. Jeżeli wiecie, skąd się w ogóle wziął ten problem, to dajcie znać w komentarzu. Druga roślina to jest roślina, która bywa nazywana rukolą jednoroczną, yy, rokiettą siewną i to jest roślina, która ma troszeczkę inaczej wyglądające liście. Ja Wam to zaraz pokażę. Yy, I to jest roślina, która nie odbije po zimie od korzenia, także musicie sobie ją co roku wysiewać, jeżeli chcecie, jeżeli chcecie mieć ją u siebie w ogrodzie. No i ona ma taki bardziej mdły smak. Mi ona dalej smakuje i też uważam, że to jest bardzo fajna opcja do takiego wysiewu na szybko, do zbioru właśnie w ciągu powiedzmy trzydziestu dni. Słuchajcie, myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o te wysiewy, które będę robić teraz. Jeżeli coś Wam jeszcze przychodzi do głowy, to dajcie znać w komentarzu. Ja zawsze chętnie posłucham, co teraz wysiewacie, bo często właśnie zmieniam te moje plany i bardzo dużo też nauczyłam się od Was. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.